Nowy rok, nowi my, nowe postanowienia, a program nadal tak samo średni i bez jakichkolwiek perspektyw na tak zwaną świetlaną przyszłość. Czyli, jak mawia klasyk,
Dobrze, wszystko jest w porządku.
jakiś czas temu był taki post na grupie, niektórzy z was mieli odwagę się wypowiedzieć, także jazda.
Najgorsze postanowienia noworoczne.
Postanowiłem, że będę dalej robić ten content. Póki co niestety trzymam się tego postanowienia. Zobaczymy jak długo. Obyśmy tylko nie ponieśli żadnych strat w ludziach, bo o stratach moralnych to tam nie ma co wspominać. Postanowiłem dalej oglądać ten content. Parę osób się z tobą zgadza, no i super, oby tak dalej. Jak widać, jesteś świetny w robieniu najgorszych postanowień. Najważniejsze, żeby mieć silną wolę i się tego trzymać, bo jak wiadomo, tonący brzytwy się chwyta. cztery pięćdziesiąt i brzoskwiniowa pryta.
Co?
Postanowiłem dalej nie oglądać tego kontentu. I tu już zdecydowanie mniej osób się z tobą zgadza. Natomiast jak widać, no nie poszło ci najlepiej. Postanowiłem w tym roku nie mieszać cytrynówki z rumuńskim bimbrem śliwkowym. Czyli polski wchodl... Wchodl, to jest bardzo istotne. W grę wchodzi. Uśmiech. Dogadali się.
No i super.
Mieszanie cytrynówki z bimbrem raczej jest jeszcze do przeżycia. Gorzej jest, jak się wymiesza cement z lewatywą. Postanowiłem, że jestem idealny taki, jaki jestem. I takie palce. Natomiast nikt z naszej społeczności się z tobą nie zgodził, także obawiam się, że jednak y, chyba nie masz racji. Ale to nic, nie przejmuj się, możesz za rok spróbować jeszcze raz. Postanowiłem odłożyć trochę pieniędzy. Aha. Postanowiłem, że nic nie postanowię. No i super. Wyszło, wyszło. Dobry plan, dobre postanowienie, bardzo uniwersalne. Na pewno sprawdza się co roku. Nikt ci nie może powiedzieć, że ci nie wyszło, bo zawsze się uda. Chyba że zapomnisz. A taka możliwość też istnieje. A teraz w kontrze do poprzedniej wypowiedzi postanowiłem, że coś postanowiłem. I słusznie. Kropka. Czyli jednocześnie zrealizowałeś to, co postanowiłeś, czyli masz już w tym roku z głowy. A w przyszłym nic nie postanowisz, bo nie można co rok przewracać życia do góry nogami. I trzy kropki. Otóż właśnie. Święte słowa. Można tak, można tak.
Rach, ciach, babkę w piach.
Postanowiłem nie cytować Walaszka. Nie pochwalam, nie polecam, nie zachęcam. Niemcy.
Koniec.